Budowanie mięśni. Poziom łatwy. Wyobraź sobie, że jesteś łysy. Każdego dnia dodajesz jedno pasmo włosa. Dodajesz kilka gramów miofibryli do włókna mięśniowego. <clears throat> Tak to wygląda. Miofibril. Na początku nie zauważysz dużej różnicy. Z czasem, gdy dni zamieniają się w lata, masz głowę pełną włosów. Budując mięśnie, przez lata zauważysz różnicę. Dobra, łapy nie ma. To był taki krótki wstępik. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać w komentarzu. A ja tutaj sobie teraz sporządzę taką miksturkę składającą się z kraku, krak i cytrulina. Ogólnie to sam ten krak bardzo ciężko mi wchodzi. Muszę to brać właśnie z takim przepychaczem. Ta cytrulina przy połączeniu z krakiem to jest takie coś jak, nie wiem, kurczak z ryżem i pomidorkami cherry, nie? To jest kurczak z ryżem, a to są pomidorki cherry. W takiej kolejności. No więc co, robimy miksturkę i powoli będziemy iść na trening. Ogólnie ja już po jedzeniu, więc nie nagrałem wam jedzenia, bo odgrzewałem sobie po prostu wczorajsze danie, więc no nie było co za bardzo kreatywne. Więc stwierdziłem, że nie będę wam tego pokazywał po prostu. No i co? I zrobimy sobie miksturkę i będziemy lecieć na trening. Także robię. Strasznie to jest pylące, tak chodzi w gardło aż. Uff. Dobra, kochani, jest godzina 9:52, 8 marca, Dzień Kobiet, także dzień święty trzeba święcić. Jest bardzo ładna pogoda i dlatego jedziemy sobie rowerkiem. Już rowerek będzie szedł w ruch. Ogólnie to co, już zaczęły się trzęsiawki pierwsze po pre-workoutie. Pre-workout wjechał, przejedziemy się teraz rowerkiem, więc rozgrzewka będzie w miarę ok. I lecimy na trening. Dzisiaj klatka. Zastanawiam się, czy pierwszych nie zrobić sobie hantli na ławce płaskiej. Wtedy mógłbym spróbować 37,5 na 8 powtórzeń. Byłaby wtedy mocna siła. No ale też zobaczę, jak to tam wyjdzie. Ogólnie jest mega gorąco. Jak dla mnie to nawet za ciepło na bluzę samą, ale no trudno. 8 stopni mi pokazuje zegarek teraz chyba. Tak, 8 stopni, ale odczuwalna jest, nie wiem, z 20 może. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać na rowerze, no ale w każdym razie jest bardzo ciepło. Nie pamiętam, kiedy marzec był taki ciepły. Także do zobaczyska na siłce, mordeczki. Dobra, kochani, jesteśmy po rozgrzewce. Teraz idę się rozgrzewać na ciężarze już i powolutku będziemy wchodzić na odpowiedni ciężar. Dzisiaj 37,5 kg na 8 powtórzeń w planach na ławce płaskiej hantlami. No i zobaczmy, jak to pójdzie. Ok, jako pierwsze ćwiczenie wlatuje wyciskanie hantli na ławce płaskiej. Zacząłem od rozgrzewki 22,5, 30 kg. Później seria właściwa na 37,5 kg. Tutaj poszło to na 7 powtórzeń i później 40 moja upragniona również poszła na 7 powtórzonek. Technika, mógłbym schodzić trochę niżej, ale nie ma tragedii ogólnie, jest całkiem spoko moim zdaniem. Ostatnie powtórzenie było nieco wymuszone, no ale tak już jest. Następnym ćwiczeniem mamy wyciskanie na ławce skośnej sztangi. Tutaj <clears throat> wydaje mi się, że robię delikatny mostek i przez to robię bardziej na płaskiej jak na skosie. Plecy nie to, że powinny być na maksa proste, ale powinny być delikatnie bardziej wyprostowane niż na ławce płaskiej. Wiadomo, no, ćwiczenia jak ławka płaska czy tam skos nie są ćwiczeniami bardzo jak najlepiej hipertroficznymi, a są ćwiczeniami bardziej pod rozbudowę górnej partii mięśniowej, więc górnej partii klatki, więc też musimy brać na to poprawkę i nie traktować tego jako główne ćwiczenie do rozbudowy klatki piersiowej, bo takim po prostu nie jest. Tutaj koleżka mi pomógł. No, następne ćwiczenie wznosy na maszynie siedząc. Jest to fajny zamiennik, jeżeli chodzi o wznosy hantli boczne. Można tutaj sobie progresować również na maszynie, bo wchodzi to idealnie. Polecam. Ściąganie drążka na wyciągu górnym. <clears throat> Tutaj 79 kg chyba ciężar, dopięcie mocne łopatek, fajna pompa na plecach. No i wznosy przednie na przednią część barku. Tutaj miałem 15 kg na 15 powtórzeń. Fajna pompa na bark, nie ukrywam, jest to jedno z moich bardziej ulubionych ćwiczeń. Lubię bardzo je robić. Ostatnio podniosłem w nim trochę ciężar, bo robiłem na dziesiątce, teraz jest to 15 kg i wchodzi to idealnie i pompa jest nieziemska. No i uginanie bicepsa, czyli to, co misiaczki lubią najbardziej. W odizolowanym w odizolowanym ruchu. Jest to 10 kg tylko, ale dało popalić. 12,5 było zajęte. Tutaj zrobiłem chyba 20 powtórzeń tym ciężarem, więc jest to całkiem sporo. Tutaj widzieliście ostatnie powtórzenia tylko, bo nie chciałem wam wszystkiego wklejać, bo to za długo by się zeszło. Ale uwierzcie mi, że pompa była konkretna. Polecam to ćwiczenie, jeżeli ktoś ma problem z rozbudową bicepsa, a cały czas macha tylko na sztandze albo gdzieś tam na modlitewniku, to nic wam nie odizoluje bicepsa tak jak to ćwiczenie. Bardzo je polecam, jeżeli chodzi o rozbudowę bicepsów. Sami możecie zobaczyć, jak to wygląda teraz na przypince. No łapka spompowana konkretnie dosyć. <laughs> I na koniec California Press. Ciężar nie wydaje się zabójczy, ale uwierzcie mi, że to ćwiczenie też daje w kość. Także polecam wypróbować też to ćwiczonko, a na pewno się nie zawiedziecie. Tutaj czujecie, jak wam dosłownie rozrywa triceps następnego dnia. Zakwasy są niewiarygodne. Także też możecie sobie to ćwiczonko wypróbować jak najbardziej w swoim planie treningowym.
Dobra, lecimy do domku, jest 16 stopni, więc bardzo ciepło. Fajnie, że wyciągnąłem rowerek. A jako iż Dzień Kobiet, no to trzeba kupić kwiatki dla swojej kobiety i nie tylko. <laughs> No, także dzięki za obejrzenie materiału i widzimy się w następnym. Siemano.